A ja teraz z ulicy Podlesie będę zjeżdżał na drogę S1. Jak widzieliście, zacząłem na lewym pasie. Jazda na pamięć. Z przyzwyczajenia zająłem lewy pas, chcąc zjeżdżać na S1. A tutaj już nie ma czegoś takiego. Jedziemy normalnie z prawego pasa. Pojazdom z przeciwka muszę oczywiście ustąpić. No i ten jakże przeze mnie i nie tylko chyba przeze mnie nielubiany wjazd na drogę S1. Bardzo krótki pas włączeniowy. Na szczęście nic nie jedzie.